Dzień dobry, witam wszystkich, pozdrawiam i zapraszam na film z udziałem drużyny A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dzisiaj ledzie, będzie lot na piętnaście kilometrów ze Wsoli przy kościele. Za chwilę pokażę, gdzie jestem. <clears throat> Drużyna liczy siedemdziesiąt siedem gołębi. Po ostatnim locie jeden gołąb nie doleciał, natomiast wylotka na dwa ciemne z boku przyszła na drugi dzień z lekkimi obrażeniami. Będzie ona miała też swój filmik i zapraszam do jego oglądania. Będzie też nagrywany powrót gołębi. Pogodę mamy dzisiaj opty-, optymalną, jest super. Za chwilę startujemy, bomba w górę i zobaczymy, co drużyna y, pokaże dzisiaj. Jestem tutaj właśnie w Muzeum Gombrowicza, tu obok kościół. Także jestem tutaj we Wsoli, nie ma tutaj coś. Za chwilę będą gołębki puszczone. O, wystartowałem na ulicę, trochę niebezpiecznie, ale nic, nic nie leciało. O! O kurczę, jeden się zagapił. Rozpiżony, o kurde. Rozpiżone są bardzo, ale trudno. Dobra, nie zahaczyło żaden samochód. Mam nadzieję, że o, stanąłem tutaj, żeby nie było widać. Nad ulicą kołują trochę niebezpiecznie. A samochody jeżdżą, nie mogą się podnieść. Ale już się podnoszą. O, bo jeden odbił. Chyba jednego się pomyliłem. No, słońce w oczy świeci. Jeden odskoczył już, widać. Nabierają wysokości, tylko nie wiem, myślę, że nagrywam tak po canta. Znaczy ja, bo słońce mam prosto w twarz z boku.
E, jeden odbił, już drugi widzę. <clears throat> Coś tam mgła jest, widzę. Nie wiem, czy telefon łapie, czy nie łapie, ale część zawróciła, ale to jest mgła wysoka. Że tam jest mgła. Akurat mgła. Szyby. We mgłę, ale trudno. Tu widzę, jakoś się wróciło, to tym widzę osiem, dziesięć. Nie wiem, czy się nagrywa, ale wysoko jest mgła tutaj. Kurczę. Się będzie ciężki lot, widzę. Wysoko mgła. Nie widać ich, ja ich widzę, ale tylko, tylko we mgle. Na pewno są już rozbite, bo to widać osiem krąży. Wyszłam z boku i tu jest wysoko na tamtej części. Sorry, jest mgła. Dobra, kończymy.
Także klatki puste, dzisiaj będą chyba też ciężkie, ciężki lot. Po lewej stronie za kościołem była mgła, poszły wysoko i niestety zobaczymy, co to się będzie dzisiaj działo. Kościół. Zapraszam do oglądania powrotu.
No, dzień dobry. Dzisiaj gołębie zostały wypuszczone ze Wsoli, piętnaście kilometrów od Radomia. Cała drużyna wraca z powrotem, jest ich siedemdziesiąt siedem. Po raz pierwszy wypuścili i przyszły z tej strony, żeby można było dobrze ich nagrywać. Kołują nad domem. Na razie porozsiadały się wszędzie, ale wróciła bardzo duża grupa. Nadlatują i siadają, ale na pewno nie ma siedemdziesięciu siedmiu. Kolejny dolatuje gołąb. Myślę, że jest ze trzydzieści, więc, więc powinny jeszcze przylecieć. O, jeszcze jeden na niebie się gdzieś pokazuje. Słabo widać bardzo, bo wychodzą bardzo wysoko. Staram się ich złapać, ale, ale wcale ich nie widać. Wysoko tak były. Kolejny nadlatuje z daleka. Też go słabo widać. Bardzo są takie rozdzielone. Nieraz to siadają wszystkie razem, a teraz, a teraz tak sobie podlatują po jednej sztuce. No, bardzo słabo będzie dzisiaj. Widać. Poschodziły niektóre do budy, jak zawsze, na ziemię.
Ale myślę, że jeszcze powinny przylecieć, bo to nie są wszystkie. Co chwilę jakiś zlatuje. Kiedy się czeka na gołębie, to strasznie dużo przelatuje ptaków na niebie. Wydawałoby się, że nie latają, a to i wrony, i sroki. Ale nie ma dzisiaj gołębi sąsiadów siwych, więc chociaż tamte nie wchodzą w ekran. Parę gołębi siadło jeszcze na parapetach. Nauczone, że siadają na posesji, ale gdzie chcą. A jeden na czuja sobie siadł na końcu. Czeka na wszystkie. A kolejny doleciał. Jeszcze tam jeden kołuje na niebie zaraz. O, przyszła większa grupa teraz. Zaraz będą schodzić do dołu. Latają po niebie. I to duża grupa. Myślę, że jest z piętnaście gołębi. To jest po dwóch minutach od czasu, kiedy przyleciała pierwsza grupa. O, bardzo duża grupa. Trochę się odsunę. Może jeszcze jakiś jeden, dwa brakuje, ale pomyślę, że tym razem już są wszystkie. W ogóle nie są zmęczone. Coś tam czyszczą swoje piórka. Niebo bardzo ładne, mimo że jest jesień, ale zapowiedzieli temperaturę dwadzieścia sześć stopni, to widać. To w nocy było chłodno, bo na dachach jest lekki biały taki osad. Właściciel jeszcze nie przyjechał, ale chyba nie będzie dzisiaj aż takich emocji oczekiwania na pozostałe. Wyćwiczone bardzo. Jeszcze się jakieś dzikie pokazały na niebie. A ten jeden rozsiadł się na czubku, jak strażnik.
Zaraz przyjedzie właściciel, pewnikiem nakarmi towarzystwo, bo nauczone tego, że dostają jeść, kiedy przyjeżdża. Muszą być w bardzo dobrej kondycji, skoro tak szybko wracają. I widać, że wcale nie są jakieś zmęczone, a piętnaście kilometrów to jest spory odcinek drogi. siedemdziesiąt siedem gołębi wypuszczonych. Myślę, że wszystkie poprzylatywały. Może jakiś osamotniony gdzieś się jeszcze doczłapie, ale, ale wszystkie, duża grupa siedzi. No jeszcze na domu tutaj dwa się rozsiadły, na trzy nawet na parapecie. Tu na innych nie ma. No, myślę, że są tak wyćwiczone w lataniu, że łatwo znajdują drogę do domu. Część gołębi siedzi pod siatą, które były niezabrane. I taka panuje strasznie cisza w tych gołębiach. W ogóle się nie ruszają, jakby wiedziały, że czekają na właściciela, a pewnikiem zaraz wjedzie i zaraz poczują jego obecność. Jeszcze jeden nadleciał teraz, to jest po siedmiu minutach od pierwszego gołębia. No, musiał samotnie lecieć. No to zu gołąb, jak od grupy odłączony i sam przyleciał. No to wszystkie są. To dzisiaj chyba już koniec tej relacji. Myślę, że to ostatnie może już latanie gołębia na taką odległość piętnaście kilometrów. To jest długi odcinek. Wyćwiczone są super. Nie właściciel może być z nich dumny. Właśnie zajechał na podwórko gołębie. Nic nie zdrgnęły.